Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to film z zapowiedzią tegorocznych vlogmasów. Tak, będą w tym roku vlogmasy. W zeszłym roku też wrzucałam taki film, pokazywałam w nim, jakie kalendarze znajdą się we vlogmasie. No tak, po prostu jakie kalendarze będą otwierane. Ale zanim przejdziemy do pokazywania, jakie kalendarze w tym roku zakupiłam bądź też dostałam, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej, oczywiście też komentowanie i podbijanie filmów, bo w ten sposób filmy docierają do większej liczby widzów, nowych odbiorców, subskrybentów, także Was to nic nie kosztuje, a naprawdę kanał pięknie się rozrasta i bardzo Wam za to dziękuję. Okej. Mm, mówiłam sobie, że y, po tamtych zeszłorocznych vlogmasach, kto nie oglądał, to zapraszam Was, jest playlista vlogmasy y, zeszłoroczne, także no zachęcam Was mm, do nadrobienia filmów, zobaczycie wtedy, jakie miałam kalendarze. A w tym roku y, mówiłam, że sobie, że kupię mniej, że będę miała mniej trochę tych kalendarzy, bo za długo to trwało i tak dalej. No ale niestety na mówieniu się tylko skończyło. Yy, tak, pokażę Wam kalendarze, które mm, ja kupiłam. I pierwszym kalendarzem jest kalendarz z płatkami pod oczami i maseczkami w płachcie z Isany. To już chyba wiralowy w ogóle kalendarz, tani, bo on mnie kosztował sześćdziesiąt złotych, czyli około dwa pięćdziesiąt wychodziło za okienko. Więc dwa pięćdziesiąt za płatki pod oczy albo za maskę w płachcie to uważam, że tanio. Także skusiłam się, yy, kupiłam. Także jestem mega zadowolona, że mi się udało kupić, bo wiem, że były problemy z kupnem, trzeba było polować, no ale mnie się udało, także będziemy mieć kalendarz z maseczkami. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą kupiłam, no to oczywiście nie mogło, ale to nie mogło zabraknąć kalendarza herbatkowego. W tym roku y, skusiłam się na kalendarz z tym słoniem, z Sir Adalbert. Ja uwielbiam herbaty z tej firmy, z Tekhane jeszcze i z Dilmah. To są trzy firmy, które uwielbiam herbaty.
W zeszłym roku miałam z Irvinga, a w tym roku skusiłam się na ten ze słonikiem. Także on tak wygląda, ma takie po prostu okienka, kartoniki i z tyłu będzie można, zaraz Wam pokażę, ułożyć później puzzle, jak będziemy otwierać, także spoko, zaciekawiło mnie to. Nie pamiętam ceny już. To zamawiałam przez internet, ale myślę, że około trzydziestu złotych, jakoś tak, może mniej, nie pamiętam już naprawdę, ale herbatkowy kalendarz, nie mogło go oczywiście zabraknąć. To jest podstawa u mnie kalendarzy adwentowych, herbatkowy. I yy, u Pauliny yy, z kanału Bajka Kosmetyczna. A propos, zapraszam na jej kanał, bo naprawdę yy, dziewczyna też fajnie prowadzi kanał i yy, ona pokazywała kalendarz adwentowy ze sklepu Joka Sklep. I to jest kalendarz taki, przychodzi w pudełku, ręcznie zapakowany, także coś niesamowitego. Po prostu każde okienko jest zapakowane w takie papierowe rzeczy. O, tu mamy jakiś taki cukierek. Także naprawdę ręcznie pakowane kosmetyki. Yy, tu nie ma bardzo właśnie zapychaczy. To mnie też to zaciekawiło. Yy, widziałam unboxing tego kalendarza u Pauliny, ale z tego, co mi się kojarzy, to te kosmetyki mogą być randomowe, nie będą u, u każdej osoby, przepraszam, u każdej osoby takie same, więc to też jest takie fajne. I za ten kalendarz, za te dwadzieścia cztery okienka zapłaciłam sto siedemdziesiąt złotych. No to wydaje mi się, że to nie jest drogo, bo nieraz są kalendarze dużo droższe, z dużo gorszą zawartością. Także uważam, że to jest yy, świetne. Tutaj mam, widzę, jedynkę. Już się nie mogę naprawdę doczekać. Zawsze ten ostatni tydzień listopada to jest ten moment, kiedy ta moja jesienna depresja przechodzi i zaczyna się to wyczekiwanie do vlogmasów, przygotowywanie. Takie, no wtedy wstępuje we mnie energia do działania i po prostu żywsza się robię i tak dalej. Ja tak mam. Napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie, czy nie. Dla mnie zawsze listopad jest takim miesiącem, no najgorszym w roku, mimo że mam urodziny, ale to pomijając. Yy, takim właśnie depresyjnym, takim, że mi się nic nie chce wtedy robić, że wtedy to tak Żyję z dnia na dzień, takie, aby przetrwać do tego grudnia. Naprawdę ciężko u mnie jest z listopadem. No ale jak jest już ostatni tydzień listopada, to tak jak mówię, ja dostaję energii, odżywam. Także jestem mega ciekawa. W ogóle Joka Sklep pierwszy raz w tym roku wypuściła właśnie taki kalendarz ręcznie robiony. Mam nadzieję, że będą robić to co roku, bo będę chyba kupować je. E, miałam kupić kalendarz z Glam Shopu, e, tak jak w zeszłym roku, ten z cieniami, tą tańszą wersję, ale niestety Glam Shop w tym roku wypuścił tylko jeden kalendarz, ten drogi za sześćset złotych, także no to jest ponad moje możliwości finansowe, także odpuściłam. I miałam sobie kupić jakiś inny kalendarz, ale powiem Wam, że jakiś żaden mnie tak nie zachwycił i stwierdziłam, że trudno, nie będę kupować, odpuszczam, będę miała tylko to, co kupiłam i tyle. No ale później obejrzałam u Pauliny i stwierdziłam, że no nie, muszę kupić ten kalendarz, skoro Glam Shop nie wypuścił, to kupię z Joka Sklep i nie żałuję, póki co. Zobaczymy, jaka będzie zawartość też. No ale nie żałuję, że go kupiłam. Za te sto siedemdziesiąt złotych to uważam, że tani kalendarz. I ostatni kalendarz, który ja kupiłam, to jest powiedzmy tylko opakowanie. Zaraz Wam powiem. Tutaj jest ten kalendarz z Ritualsa, który miałam w zeszłym roku. Dostałam go od Ani, w którym były te domki takie. Dlatego zachęcam do obejrzenia vlogmasów z zeszłego roku, jeśli nie oglądaliście, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I zostawiłam sobie to, bo to jest takie fajne z podświetleniem i tak dalej. I poprosiłam moją kochaną siostrę, pozdrawiam Cię, bo wiem, że mnie oglądasz, żeby dałam jej w sierpniu, jakoś tak. Zapytałam się w ogóle, czy chciałaby wypełnić ten kalendarz jakimiś kosmetykami. Twierdziłam, że w tym roku będę miała taki ręcznie robiony <laughs> właśnie kalendarz. No i siostra się zgodziła i mi wypełniła kalendarz różnymi tam produktami, więc tam mówiłam, żeby mi nie kupowała jakichś zapychaczy. Myślę, że tego nie zrobiła. Żeby były raczej kosmetyki niż gadżety. I Yy, wypełniła mi go. Mówi, że miała trochę problem, no bo niektóre domki były duże, no to spoko, ale były też mniejsze, musiała kombinować, co tam czym wypełnić i tak dalej. No ale zrobiła mi to. Bardzo Ci dziękuję, siostro, za to, że mi wypełniłaś ten kalendarz. Także w tym roku będę miała taki niespodzianka totalna, nie wiem, co w nim będzie, tak samo jak w tym z Joka. Yy, także jestem no mega, mega ciekawa i myślę, że to będzie najlepszy kalendarz tegoroczny, ale zobaczymy. Także y, taki ręcznie robiony kalendarz, który y, siostra mi wypełniła jego zawartość. Ok, teraz przejdziemy już do kalendarzy, które dostałam. Czyli ja w sumie kupiłam cztery kalendarze, a dostałam też cztery. <laughs> Oczywiście nie będę też Wam pokazywać kalendarzy dla królika, dla psa, no i kalendarzy moich chłopców, no bo yy, zobaczycie po prostu to we vlogmasie. Także mm, teraz pokażę Wam kalendarze, które dostałam od Ani, mojej stałej, wiernej widzki kochanej. Pozdrawiam Cię. Także tu już Wam pokazuję kalendarz adwentowy z Ritualsa w kształcie takiego wieńca. Tu oczywiście jest mm, pokazane, co tutaj jest w środku, ale ja się nie przyglądałam. Także zdejmę później to zakładkę i nie będę widziała. Także w kształcie takiego wieńca bożego narodzeniowego. Także super, cieszę się. Nie spodziewałam się go, ale jestem zadowolona, bo uwielbiam produkty z Ritualsa. W zeszłym roku właśnie miałam też ten kalendarz z Ritualsa i jeszcze tam mam produkty z tego kalendarza, ale też już wykańczam powoli. No uwielbiam, po prostu Rituals to jest też marka, którą uwielbiam. Dalej też dostałam kalendarz z Yves Rocher. To też dostałam od Ani. Ten kalendarz mi się mega podoba, jeśli chodzi o grafikę i o kolorystykę, no bo uwielbiam zielony kolor, także ładnie wygląda, przywiązany tutaj wstążeczką. No świetny jest po prostu. A powiem Wam, że ja y, kosmetyków Yves Rocher słyszałam o nich, ale nigdy nic nie kupowałam, nie testowałam, bo dosyć trochę drogie są te produkty. Także dla mnie to będzie totalna nowość. Cieszę się, że będę właśnie mogła przetestować tą markę i te kosmetyki, także cieszy mnie to bardzo. To też właśnie od Ani. No i ostatni kalendarz od Ani to jest tutaj ogromny, który stoi z boku.
Z Look Fantastic. Oczywiście ja go odstawię na bok, bo nie jestem w stanie Wam tutaj pokazać go w całości, bo on jest ogromny. Także w szoku jestem. Nie spodziewałam się takiego kalendarza. I on jest taki fajny z szufladkami. Także y, po tegorocznych vlogmasach na pewno go zostawię i go wykorzystam w przyszłym roku właśnie na taki ręcznie robiony. Y, jeśli siostra y, będzie chciała, miała ochotę znowu się pobawić w jego uzupełnienie, to tak zrobię. Bo to jest fajny y, format kalendarza, żeby właśnie wypełnić te szufladki, bo tutaj jednak te domki są no, dosyć specyficzne, ale też są ciekawe. Także z Look Fantastic też będę miała kalendarz. I ostatni kalendarz, który dostałam na urodziny od moich rodziców. Pamiętacie, jak mówiłam, że kalendarz z Isany, ten z odżywkami, że ja go sobie nie kupię, bo po przeliczeniu wychodzi dosyć drogo, można powiedzieć, że tyle samo kosztuje okienko, jakbym kupiła tą odżywkę tak normalnie w sklepie. Bo czasami w kalendarzach adwentowych te produkty wychodzą taniej, jeśli byśmy kupili tak normalnie, standardowo w sklepie. Akurat ten kalendarz z odżywkami z Isany, no nie wychodził taniej, wychodziło tak samo. Twierdziłam, że jest dla mnie nieopłacalne, żebym go kupiła. Ale nie ukrywałam, że y, podobała mi się tam zawartość jego, bo y, nie ukrywam, widziałam już unboxing tego kalendarza. I tam były takie fajne, różne odżywki, maski do włosów, które y, stacjonarnie w sklepie nie ma. Nie wiem, czy w ogóle online też nie. Y, w Is- z Isany w Rossmannie są ta żurawina i ostatnio weszła też ta nowość, y, kwiat wiśni. To tylko są dwa rodzaje. W tym kalendarzu z Isany jest dużo więcej y, tych rodzajów i mam nadzieję, że Rossmann wprowadzi je do oferty stałej. I w ogóle też mówiłam, że szkoda, że te Isany, że są tylko w tych takich piramidkach, powiedzmy, yy, takich saszetkach, że nie ma w pełnowymiarowym opakowaniu. Ale ostatnio zauważyłam, że Jest odżywka do włosów właśnie o tym zapachu żurawina i olej arganowy. O, właśnie, przypomniałam sobie. Jest normalnie w takiej tubce. Można kupić w większym opakowaniu. Także mam nadzieję, że Rossmann ogółem wprowadzi odżywki w tych dużych opakowaniach, te, które są właśnie w tym kalendarzu. I tu są po prostu różne odżywki. Tu się lampa odbija. Także mam ten kalendarz z odżywkami do włosów. Dostałam na urodziny od moich rodziców. Także bardzo Wam dziękuję za ten prezent. Nie spodziewałam się go. Także yy, cieszę się, że będę mogła przetestować te odżywki. I tak jak mówię, mam nadzieję, że Rossmann wprowadzi w dużych opakowaniach, bo fajne są te saszetki. Faktycznie działają na moje włosy przynajmniej, że faktycznie te włosy są takie odżywione, y, miękkie, sypkie, takie mm, no bardzo fajne, błyszczące, widać, że takie zdrowe włosy, zwłaszcza po tej z żurawiną, bo tą wiśniową jeszcze nie testowałam, jeszcze czeka w łazience. Także no cieszę się, że wprowadzili odżywkę w dużym opakowaniu. No, ogółem. Dobra, rozgadałam się trochę yy, na ten kalendarz i ogółem trochę zboczyłam z tematu. Ja czasami tak mam, że rozgadam się za bardzo. Ale okej, yy, i to by było na tyle. Yy, takie mam kalendarze w tym roku. Napiszcie mi w komentarzach, czy yy, będziecie oglądać moje vlogmasy w tym roku, czy nie. Yy, czy jakie wy macie kalendarze sobie kupiliście, czy dostaliście też. Yy, jestem ciekawa. I yy, też jeszcze taka informacja, yy, że vlogmasy będą codziennie wrzucane. Tylko się zastanawiam jeszcze, o której godzinie. Bo oprócz vlogmasów ja będę też nagra- nagrywać te filmy takie, które standardowo wrzucam we wtorki, w czwartki i w niedzielę. Także no miesiąc grudzień dla mnie będzie pod względem YouTube'a mega intensywny. Dużo nagrywania, montowania i tak dalej. Także yy, te filmy standardowe wlatują o dziewiętnastej. Także zastanawiam się, yy, żeby vlogmasy publikować albo o siedemnastej, albo o osiemnastej. Dajcie mi znać w ogóle, o której byście chcieli vlogmasy, czy siedemnasta, czy osiemnasta. Z tym, że też yy, taka informacja, że ja będę nagrywać dzień wcześniej. Czyli kiedy wy będziecie oglądać vlogmas yy, dzień pierwszy, pierwszego grudnia, ja go będę nagrywać już trzydziestego listopada. Bo będę nagrywać powiedzmy przez cały dzień.
I ja muszę mieć też czas na zmontowanie, bo też nie chcę po nocach siedzieć, żeby zmontować vloga i y, Wam wrzucić powiedzmy na rano, na następny dzień, czy w ogóle tego samego dnia, bo u mnie się to, no nie ma szans, żeby to wyszło, z tego względu, że no ja mam dwójkę dzieci, mam też obowiązki domowe. Yy, montowanie filmów trzeba poświęcić trochę czasu, więc to nie jest tak hop siup, jakby się niektórym osobom wydawało. Także no nie jestem w stanie tego ogarnąć, żeby pierwszego grudnia nagrać film, zmontować go i wrzucić Wam. Czyli będzie tak jak w zeszłym roku, że dzień wcześniej będę nagrywać yy, vlogmasy. Na drugi dzień rano będę sobie rzucała te filmy, montowała, żeby na tą siedemnastą czy tam osiemnastą wrzucić. W międzyczasie będą jeszcze te inne właśnie standardowe filmy, które Wam wrzucam. Także no, będzie się działo u mnie. Ja pamiętam, jak y, skończyły się vlogmasy y, w zeszłym roku, w Boże Narodzenie. Właściwie już w Wigilię, no bo Wigilię y, dzień wcześniej nagrywałam, więc w Wigilię już nic nie nagrywałam i byłam taka, uff, dobrze, odpocznę trochę. Ale to przez parę dni i powiem Wam, że troszeczkę mi brakowało tego codziennego nagrywania później, ale uff, yy, w zeszłym roku były pierwsze vlogmasy, podołałam, więc w tym roku też będą. Też będzie mega intensywny dla mnie czas, dlatego też yy, po vlogmasach do stycznia, czyli tydzień czasu, odpoczywałam, nie nagrywałam nic, po prostu odpocząć i w styczniu już z nową energią wracałam do tych standardowych już nagrywania filmów. I tutaj tak samo będzie. Także yy, napiszcie mi właśnie w komentarzach, jakie kalendarze Wy macie w tym roku i o której byście chcieli vlogmasy, czy o siedemnastej, czy o osiemnastej. Ja się dostosuję mm, na, że tak powiem, jak większość zagłosuje. Także jestem ciekawa. Ok, już nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!